Dzień dobry! Ahoj! Odcinek mocno czeski, bo byłem na urlopie bardzo blisko granicy polsko-czeskiej, no i nie omieszkałem udać się do najbliższego sklepu spożywczego i zakupić cały zestaw musztard. Czesi piją piwo i jedzą musztardy do wszystkich możliwych dań. Starałem się wybrać jak najbardziej różnorodne, w różnych odcieniach, w różnych barwach, w różnych opakowaniach, co widać, w tubkach. Jedne są w takich jakby pojemnikach jak musy, jedne są w plastikowych, drugie są w szklanych. Jestem przygotowany do tego. Mam pieczywko, mam drobiowe kiełbaski. Nie ukrywam, że jestem specjalistą od musztard i tych musztard troszkę w życiu zjadłem. Na te wszystkie musztardy 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 uczestników wydałem 272 korony, co w przeliczeniu na złotówki daje około 45-47 zł. Myślę, że to jest odpowiedni moment i chwila na to, żebyście razem ze mną coś zajadali, czyli jeżeli macie pod ręką orzeszki, krakersy, parówki, kawałek pizzy z wczoraj, czy cokolwiek, co macie w lodówce, to teraz jest ten moment i ta chwila, żeby to wyjąć. Jedna z tych musztard niestety w trakcie przejazdu, a było to ponad 500 km, eksplodowała, ale jako że kupiłem je niedawno i były tutaj w sprzyjających warunkach, bo u mnie w studiu jest dość chłodno, to myślę, że jeszcze nie jest popsuta, więc zacznę od niej, bo ona najwięcej problemów sprawiła, bo po prostu się wylał ten ocet, wiecie, ten ocet jest obecny w musztardach. Orientalni horcice firma Alba, bez chemickie konserwace. U nas w takich pojemnikach ich nie robią. Zwykły taki plastikowy, ordynarny. Ja rozumiem, że to jest wtedy taniej. Mocno octowa. Sprawdzamy. Mocno ostra, ale taka ocet na pierwszym planie. No nie, to nie jest mój smak. Do polskich odpowiedników kremska. Z kiełbaską lepiej, ale jest tu napisane, że ona ma być orientalna. Ja tutaj orientu zupełnie nie wyczuwam. Wyczuwam ocet. Jeżeli ten ocet ma być orientalny, to ja takiego octu po prostu nie chcę. Nie znajdzie uznania w moich oczach. Niestety ląduje po złej stronie mocy. Musztarda musi mieć jakąś głębię, musi mieć jakiś smak, a tutaj ten ocet jest po prostu wszechobecny i zabija ten smak. Kremska Horcice w nowym obalu. Marka Alba, czyli ta sama firma, ale już w słoiku. Fajne zabezpieczenie tutaj. Środek. Środek pachnie ładnie. Większe tutaj ziarenka gorczycy są.
To je to! Słodko-ostra. Słodka na pierwszym planie. Wydaje mi się, że jest taka bardziej wodnista, ale to jest to. To jest ta właśnie horcica. Słodko-ostra, co mogę z czystym sumieniem polecić do wędlin, do mięs, do kanapek, do grilla. No przecież to do grilla będzie się idealnie nadawało. Favorites, Dijon Senf, Sharp and Fine. Diżońska, czyli po prostu ma być bardziej francuska, bardziej żółty niż musztardowy. Zapach jest taki, jakbyście się nażarli musztardy i bąki puszczali. <laughs> Tak właśnie pachnie ta musztarda. O Jezu, jaka kwaśna. Totalny shit. A tutaj się chyba komuś tej gorczycy sypnęło. Nie no, fatalna. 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 O Jezu. To się nie da jeść. To jest absolutny shit. Pierwsza horcica plotutucna. Plnotucna. Tak wygląda. Jest w takim woreczku jak musy, które dzieciaki zajadają. Kolor taki bardziej kremskiej, zobaczcie. Pachnie nawet ładnie. Nie jest ostra. Jest, powiedziałbym, taka delikatna, neutralna. Bez jaj taka. Ona może być jedną z tańszych. To musi być albo słodkie, albo ostre, albo niosące za sobą jakiś smak. A ta jest taka płytka, jednostajna. Musztarda ma to do siebie, że no jest taka dość wyraźna, więc trzeba przepłukać usta. Słuchajcie, znowu firma Alba. Plotucna chili. Rozpali chłopskie hutę. Chuć? Chuć? Z chili jest napisane, jest wszystko narysowane. Sprawdzamy, jak wygląda w środku. Duże kawałki papryki chili. Czy wypali mordę? Nie, mordy nie wypali, ale jest fajnie pikantna. Stopień pikantności, nie wiem, dwie papryczki na 5. I jeżeli ktoś lubi ostre, gdzie nie ma tego przełamania słodyczy z ostrością, tak jak jest w tej kremskiej horcicy, to może śmiało tą wybrać. Tej użyłbym do grilla. Ile tych jest? 2% jest tych papryczek chili. Jestem na tak. Ale czuć już tak po kilku sekundach, że ta ostrość jest obecna. Nie jest mała, powiedziałbym, że jest taka średnia. Skoro były papryczki chili, sprawdźmy teraz zielony odpowiednik, czyli papryczki. No jalapeno, jalapeno. Plotucna jalapenos. To sama firma Alba, ten sam pojemnik plastikowy. No ale skoro tutaj są zielone papryczki, to zobaczcie od razu kolor.
Powiem wam, ciekawe. To też jest ostre, ale inaczej ostre niż tu. Ta ostrość z tych czerwonych papryczek jest taka bardziej agresywna. A tutaj jest to tak bardziej wygładzone, ale bardziej kwaskowe, bym powiedział. Nie znam polskiego odpowiednika. Ta propozycja mi się podoba. Ale ta ostrość jest przyjemniejsza, smaczniejsza. Jak najbardziej na tak. Ja nawet stawiam ją nieco wyżej od tych chili. Męczyli nas tą musztardą, bo trzeba było jeść te parówki czy parówkowe z tą musztardą i ktoś ten smak zapamiętał negatywnie i potem się nie może przekonać. Podobnie ma moja szanowna małżonka. Namawiałem ją wielokrotnie do różnych musztard, a ona cały czas nie może się do tego przekonać. Gdyby spróbowała którąś z tych, myślę, że mogłaby się przekonać. Boneko Decka Horcice. Decka, czyli dla dzieci. Na ilustracji jest dziecko, które zajada tą musztardkę. Pamiętajcie, że każdy z nas jest dzieckiem. Opakowanie jak pasta do zębów. O, jaki ma ładny kolor ta musztardka. Ojej. Słodka, kremowa, zupełnie nieostra, delikatna, lekko wpadająca, przepraszam, że to powiem, ale w jakieś połączenie musztardy i keczupu. Zróbmy musztardę, która jest absolutnie słodka, nie ma w sobie tej gorczycy, nie ma w sobie ostrości, dzieci będą to zajadały. Czy dzieci by taką zajadały? Wydaje mi się, że dużo bardziej niż całą resztę, bo jest bardzo delikatna, aksamitna. Nie jadłem nigdy odpowiednika tego w Polsce. Oczywiście jadłem miksy musztardy z keczupem, ale tutaj jest 95% tożsamości musztardy. Ja ją polecam. Kolejna marka Boneko. Jest to horcica stekowa, nagrodzona nagrodą Business Super Brands Czech Republic's Choice 2023. Czyli musztarda nagradzana, ale jeśli chodzi o konsystencję i te duże ziarna gorczycy, kojarzy mi się z naszą tradycyjną musztardą grillową. Dość gęsta, duże ziarna gorczycy, wykwintna. Myślę, że idealna właśnie do grilla. Też są wyczuwalne tam w środku kawałki papryki chyba. Droższa od pozostałych. Takie mi się od razu coś rzuca. Do kiełbasy z grilla. Ale ogólnie sam krem z musztardy raczej neutralny. Neutralny z dodatkiem fajnych tych ziarenek goryczki, które trochę strzelają pod zębami. To jest to. Czuć, że to jest po prostu high quality. Stawiam go wyżej nawet od tej horcicy kremskiej. Ta marka jest sygnowana Logiem i nazwą Avocado. Avocado Escorts, przypominam, u których 600-700 zł kosztowała godzina. Były to panie do towarzystwa i to nie były panie, z którymi idziemy do hotelu, ale to panie, które biegle posługiwały się trzema, czterema językami. No i jeżeli ktoś kogoś zagiął na braku wiedzy języka, nie wiem, francuskiego, włoskiego czy łaciny, no to wtedy można było się negocjować i na przykład usługa była gratis albo kosztowała tylko 50%. Horcica diabelska! Bez pridawku konserwantu. Velmi paliwa. Velmi paliwa, czyli po prostu wypali wam ryja. Już czuć, że to będzie bolało. 5 na 5, jeśli chodzi o papryczki. Konsystencja raczej bym powiedział zbita, trochę do horcicy podobna, może nawet nieco gęstsza. Aha! Drugie tempo! Haha! <laughs> To suka. Początek spokojny. O, to suka. Początek, pytam się, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, ty papryczko? Ona jest tam pod spodem. Pierwszy moment, nie. Drugi, nie, ale wjeżdża potem pod język. Jest ta moc. Dla <coughs> wielbicieli ostrości dajemy ją na stół nie po pierwszym piwie na grillu, nie po drugim. Dajemy ją po pierwszej, drugiej flaszce. I niektórzy już delikatnie nie czują bólu. I wtedy, żeby pobudzić nieco towarzystwo przy stole, przy opowiadaniu dowcipu, mówisz: słuchajcie, zrobiłem niesamowitej własnej roboty musztardę. Przekładacie ją do innego słoika i wtedy każdemu po łyżeczce. Automatycznie wszyscy przy stoliku są trzeźwi w sekundę. Smakowo jest ok, bo ta ostrość dopiero wchodzi w drugie, w trzecie tempo. Nie czuję przyjemności w jedzeniu jej, ale doceniam jakość i fakt, że ta ostrość nie zabija smaku. Idzie na dobrą stronę mocy. Bardzo ciekawa, również przypominająca nasze słoiki marki Prymat, marka Avocado, horcicowy kren z medem, czyli z miodem. I nawet ten kolor jest, zobaczcie, taki musztardowo-miodowy. Dwie papryczki na cztery możliwe. Kolor bardzo żółty taki. O rany. Czy ona może mieć w sobie chrzan? Niestety nie znam się na czeskim, ale wydaje mi się, że ona jest chrzanowo-miodowa.
Pogoogluję.
Wydaje mi się, że tam jest chrzan. I ten chrzan dodaje fajnej ostrości, przeczyszcza od razu nam nozdrza i całą resztę, a na koniec jest delikatna słodycz w postaci miodu. Wydaje mi się dla tych wszystkich, którzy lubią grillować, ale nie lubią doładować ostrym sosem, tylko właśnie takim przełamującym się. Przeczyści wszystko.
Mielona kurkuma.
Mielona kurkuma, proszę bardzo. Czyli ta kurkuma daje ten ostry. Myślałem, że to chrzan. Tak to wygląda, moi drodzy. Rzeczy, które musicie omijać i po prostu nie wydawać na nie pieniędzy. Ta musztarda Dijon to jakieś nieporozumienie. Ta orientalna horcica, która eksplodowała, nie. Ta zupełnie jakaś najtańsza z możliwych, to nie. Jeżeli macie dzieci i lubią one musztardę, to to jest ciekawa propozycja. Horcica diabelska tylko dla wyrafinowanych wariatów lubiących naprawdę turbo ostre rzeczy. Papryczki chili i papryczki jalapeno jak najbardziej na tak. I to jest mój poziom ostrości, który lubię. No i uwaga, fanfary. Trzecie miejsce. Horcicowy kren. Jemne paliny. Miodowo-kurkumowa musztarda. Kremska horcica. No, powiem tak, spodziewałem się, że będzie wysoko i jest faktycznie wysoko. Coś, co lubię najbardziej, czyli połączenie słodyczy z przełamaniem ostrości. Nagradzana w Czechach i nagradzana również przeze mnie. Boneko, stekowa horcice, musztarda. Idealna na grilla, do steków, do kiełbasek, do karkówki. Absolutnie top, grube ziarna gorczycy. Idealna w smaku. Sprawdziliśmy jeszcze nie tylko musztardy, ale co nieco wpłynie, więc już niedługo na pewno się o tym przekonacie. Nie ma tych produktów w Polsce, dlatego też zależało nam na tym, żeby sprawdzić coś, co można dostać w Czechach. Najdroższa była, uwaga, ta właśnie z kurkumą 42,90, decka 37,90. Co jeszcze było dość drogie, 29 kosztowała horcica dab, czyli diabelska. A ta najlepsza stekowa Bonecko, słuchajcie, stekowa 28,90. Kapitalnie zainwestowane 29 koron. Zatem za wszystko 272 korony, około 405 zł. Ceny jak najbardziej konkurencyjne do tych naszych. Ahoj, smacznie Was pozdrawiam. Jeżeli macie ciekawe propozycje na ulane testy, zarówno mobilne, jak i stacjonarne, napiszcie nam w komentarzu, dajcie lajka, napiszcie komentarz, no i subskrybujcie kanał, bo brakuje nam dosłownie tyle do magicznej liczby 20 tysięcy subskrypcji. Smacznie Was pozdrawiam, do następnego razu. Cześć.